Witam, witam serdecznie. Ach, muszę sobie usiąść wygodnie. Paściak z tej strony, a to kolejny film z Ghost of Tsushima, z ducha Tsushimy. Coś mi tu blokuje, chciałem sobie poprawić troszeczkę dalej klawiaturkę. O, właśnie, żebym mógł sobie położyć, o, ręce na blacie. Słuchajcie, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Ghost of Tsushima. Witam was po, no, smutnym odcinku. W sensie wcześniejszy odcinek, ja wczoraj go nagrywałem, dlatego chciałem powiedzieć wczoraj. Wcześniejszy odcinek, no ewidentnie był smutnym odcinkiem. Zresztą po wejściu do gry odradzamy się też w tym miejscu, w którym ostatni odcinek zakończyliśmy smutnymi wieściami. No, na smutno was zostawiłem. Tak czy siak, dzisiaj idziemy dalej z fabułą. Jestem pewny do końca... Aha, że ta... Rozpocznij atak na zamek! O kuźwa! Moi drodzy, to my się będziemy zbliżać dziś do końca aktu. Ryuzo zdołał uciec, a co gorsza... Co gorsza co? A co gorsza, a co gorsza? Taka zginął, tak jest. Wymierza karę winnym. Pan Shimura przygotowuje się do bitwy w swoim obozie. Zanim rozpocznie się walka, muszę zobaczyć się z Yuną. Tak, a propos Yuny. Yunie powiedzieliśmy, żeby ona spieprzała stąd, żeby szła do obozu pana Shimury. Ja sobie tylko jeszcze chcę coś zobaczyć. Ile jeszcze zostało do końca aktu drugiego, bo aktualnie jesteśmy w drugim akcie. Okej! Jesteśmy tak na dobrą sprawę przy końcu tego aktu drugiego. Także moi drodzy, moi mili, zaczynamy i lecimy od razu z koksem w kierunku oczywiście naszego zadanka, bo tam się coś będzie kreować. Aha, moi drodzy, chciałem od razu zaznaczyć na samym początku filmu. Nie gram dalej, dopóki nie wejdziecie na dół, nie dacie mi subskrypcji. Żartuję oczywiście. Fakt jest taki, że te subskrypcje są dla mnie ważne. Chciałbym, żeby było ich jak najwięcej. Chciałbym, żeby było was jak najwięcej. Definitywnie bardziej patrzę na to, jaki jest odzew pod odcinkami od was, niż to, ile mam subów. Aczkolwiek taka ilość subskrypcji większa na pewno też cieszy oko, nie? Nie ma co mówić, że nie. Tak czy owak, moi drodzy, moi mili, zachęcam do tego, żebyście zostawili suba. Jeżeli interesuje was content, który robię, jeżeli podobają wam się filmy, które tworzę, widzicie, że się staram, możecie tego suba zostawić, albo łapkę w górę, albo to i to najlepiej. Więc możecie, zachęcam.
Samurajowie tu są.
Okej, trochę ich tu jest, widzę. Mam nadzieję, że uda mi się z Yuną najpierw po... O fuck.
Mongołowie pokonali naszych samurajów
Przeżyłem.
Jestem Sakai.
tylko dlatego, że było ich więcej.
Przybyliście z odsieczą?
Zgadza się. Jestem pan Sadamune Oga, chorąży szoguna.
Witajcie na Tsushimie.
Dziękuję, panie Sakai.
Olej i pochodnia?
Szogun przysłał nas, gdy tylko dostaliśmy wiadomość.
Słyszałem o okropny czyn godny króla.
Twój wuj właśnie wydał rozkaz. Mamy wyruszyć na bitwę, pokonać Hana i wyrwać zamek Shimura ze szponów Mongołów.
Khan obawiał się walki z prawdziwym
Doskonale. Przygotuj ludzi. Muszę jeszcze się z kimś zobaczyć.
Będę czekał przy północnej bramie. Razem ruszymy na spotkanie z twoim wujem.
No i co?
To tylko jeden.
Powiem wam szczerze, że nie wyobrażam sobie sytuacji takiej. Kurde, jeszcze nas czeka troszeczkę miejsca, bo to, że teraz aktualnie jesteśmy tutaj, oznacza, że po ataku na ten zamek przeniesiemy się w kolejne miejsce. Tu jest troszeczkę mniejsze, zdaje się, ale nie zmienia to faktu, że też czeka nas trochę takiego chodzenia po mapie i eksploru. Oczywiście nie mówiąc o tym, że tutaj jeszcze jest jakiś chyba dodatek z tego, co się orientuję. I dodaję jeszcze kolejny region do eksploracji, ale to kiedyś tam, może głupio, że mówię o tym.
No witnesses?
Porozmawiać z innymi sojusznikami, to może oleję. Najbardziej mnie interesuje rozmowa z Juną, szczerze mówiąc. O kurde, ona będzie wkurzona chyba, co?
Już czas, Juno. Samurajowie tu są. Przygotowują się do bitwy. Odpoczęłaś trochę?
Nie mogłam.
Przykro mi. Taka powinien tu być.
Wierzył w ciebie. Teraz wierzy w ciebie lud Yarikawy. Stanąłeś po ich stronie, kiedy inni się odwrócili. Ryzykują życiem dla ducha.
Oddałbym życie za lud Tsushimy. I za ciebie.
Oby nie było to potrzebne.
Trzymaj się, Juno.
Co fakt, to fakt.
Muszę spotkać się z panem Ogą.
Do zobaczenia na polu bitwy.
Troszkę tutaj śmierdzi jakimś może romansem między nimi, ale chyba nie. W takich smutnych okolicznościach to aż bym współczuł, tak szczerze. Zastanawiam się, czy mogę to przeciąć, ale chyba niekoniecznie. Okej, idziemy stąd. Porozmawiać z Ogą. Kim jest Oga? Nie pamiętam. Powinienem pamiętać? Nie wiem.
Dociśnijcie kotki! Co do jednego!
Co do jednego. Cicho tam. Tu jest ten. Czekajcie, bo się pogubiłem troszkę. Swoją drogą Trapper ma tutaj coś dla mnie. Wejdźmy, przyjdźmy do Trappera. Pyk, pyk, pyk.
Sprawdź moją ofertę, panie.
Siemanko. Petarda. Aha, to jest to, co ulepszyłem ostatnio.
Oby pomogło.
Do zobaczenia.
No pewnie, że pomoże. Myślę, że na pewno. Cholera, ja miałem ulepszyć sobie kapelusz. Kuźwa, ciul już to. Dobra, pan Oga. Gdzie jest pan Oga? W tym kierunku? O, tutaj, dobra. Nie będziemy rozmawiać z sojusznikami.
Panie Sakai,
Średnio mi się chce, tak szczerze mówiąc. To jest ten Oga, okej, już będę pamiętał.
Panie Oga, gdzie jest mój wuj?
czeka na ciebie na wzgórzu. Klan Ogów z wielką chęcią cię do niego odprowadzi.
Towarzystwo cieszy.
Losy Tsushimy. Za chwilę rozpoczniesz długą opowieść. Czy chcesz kontynuować, moi drodzy? W tym momencie rozpoczynamy długi odcinek. Jeżeli będzie on długi na tyle, żeby warto było go podzielić na dwa, trudno.
Nie każmy Hanowi na nas czekać.
Doskonale.
W takim razie będziecie wy wiedzieć zaraz, czy odcinek był na tyle długi. No kurczę pieczone. Ja nie lubię nagrywać długich odcinków tylko i wyłącznie przez wzgląd na to, że trzeba to pomontować też taki ogromny materiał.
Niezła robota, panie Sakai. Ocaliłeś wuja, a potem zwerbowałeś Yarikawu.
Nie są doświadczonymi żołnierzami, ale ufam im całkowicie.
Za chwilę pogadamy może, co?
Więc wezmę z ciebie przykład. Czy to prawda, że ludzie nazywają cię duchem?
Tak słyszałem.
Musieli w coś uwierzyć, kiedy pokonano samurajów.
Samurajowie wrócili. Najwyższa pora zapomnieć o tych bajkach i wcielić w życie prawo szoguna.
Czas ocalić tę wyspę i ludzi nazywających ją domem. Polityka może zaczekać, aż zabijemy Hana.
Oczywiście, panie Sakai. Panie Shimura, przybył twój bratanek.
Jinie, tutaj!
Tutaj, czyli gdzie? Do góry? Czy to jesteś ty? Witam. A to nie jesteś ty, nie jesteś moim wujem. U góry pewnie wuj będzie. W wieży, w środku. Ty też nie jesteś moim wujem. A, u góry jest wuj. Już wszystko widzę. Wuju? O kurde, ale masz rogi. Ty, to ja też to założę, żeby nie było, że wstydu, nie? On tu chce pokazać, jaki jest koks, ale patrzcie to. <laughs> Haha, patrzcie, jakie piękne. No teraz to będę wyglądał groźnie, co niemiara.
Dobra robota. Teraz mamy szansę odzyskać zamek.
Kapelusze to już przeszłość. Ale Ryuzo uciekł z Hanem. Chcieli, abym cię zdradził.
Rozmawiałeś z Hanem?
Złapali mnie.
Gdybym wiedział, szedłbym ci na ratunek z całą armią.
Yuna mi pomogła. Ale jej brat zginął z honorem.
Han zapłaci za jego ofiarę i za wszystko, co przeżyłeś. Jinie, szogun wsparł moją decyzję o adopcji. Gdy uratujemy naszą wyspę, staniesz się dziedzicem klanu Shimurów. Nie jako duch, lecz samuraj.
Nie zawiodę cię, wuju.
Dziś ruszymy do bitwy jako Sakai i Shimura. Jutro będziemy świętować jako ojciec i syn.
Fakt jest taki, że troszeczkę mi się nie podoba to, co się w tym momencie dzieje między Shimurą a Sakajem. Chociażby dlatego, że co w momencie, jeśli faktycznie ten Jin będzie musiał przestać... Nie, co w momencie, jeśli ten Jin faktycznie będzie musiał pokazywać takie wartości samurajskie? Chcąc nie chcąc, każdy wie dobrze, że posługujemy się skrytobójstwem i takimi rzeczami, gdzie niekoniecznie jest to czyste, jeśli chodzi przez wzgląd na samurajów. Więc albo ten wuj będzie zawiedziony przez nasze zachowanie, albo nie do końca dotrzymamy obietnicy wobec niemu. No, na pewno nie zagra to tak, jak mi się wydaje, że mogłoby.
Samurajowie szczycą się swoim honorem, który czyni ich sztywnymi, przewidywalnymi i słabymi. Duch robi co chce, to czyni go niebezpiecznym. To nasza chwila, Jinie. Los całej wyspy zależy od tej bitwy.
Utniemy Hanowi łeb. Razem.
I osobiście wręczymy go szogunowi. Wojownicy Tsushimy! Dzisiaj pokonamy Khotun Hana! Odzyskamy zamek Shimura! I wypędzimy Mongołów z ojczyzny! Za panem Shimurą!
O cholera.
Po zwycięstwo!
Aż mam flashback, słuchajcie, z pierwszego odcinka, co? O kurde.
Zabić wszystkich! Nie ustępować! Walczyć!
Bęk, jeden leży. Jezu, jakim jestem bossem. W tym pancerzu wyglądam mega mocarnie, tak szczerze. Leżeć. Kolejny. Masz tu ściochu, leżeć. Okej. Jezu, jaki wyglądamy kozacko. Muzyka w ogóle. Ej. Podniecony jestem, szczerze, jestem podniecony. Tak się wyróżniamy z tego tłumu całego. Mega mocarze jesteśmy. Ja pierdzielę, jestem podjarany. Ue. Dobra, może czas na... Au! Au, dostałem.
Mordercy! To za mojego brata!
Leżeć. Bum. Szczerze, wiecie kiedy będę bardziej się... Ło! Bardziej się będę jarał. Kto to? Przecież stoisz, żyjesz, o co chodzi? Wstawaj, wstawaj. Bum, leżeć.
Ła. Dobra, ała, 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 dobra, dobra, dobra. Troszkę dostajemy po dupie, ale to nic. Jakoś sobie poradzimy. Bang, bang, bang. Bum. Tam jest chłopek z tarczą, pozbądźmy się go od razu. O! Wow, ale jestem kurde mocny, ja pierdzielę! Yuna jest nawet z łukiem, to mi się podoba. Dobra, atakirem, kuźwa. Dobra. Bang. Bum. Jeden leży. Tu kolejny leży. Co tam? Bang. Jeden leży. Tu był ten z tarczą, tylko gdzie on jest? Uciekł mi. O, tu jesteś. Bum. Leżeć. Leżeć. O. No, spoko. Bang. Bang. Bum, bum, bum. Sorry, że nie mogę tak obracać kamerą, jakby było dobrze, ale staram się w ogóle opanować tak na dobrą sprawę w ogóle to, co się dzieje na ekranie. Ale nie zawsze mi to wychodzi, tak szczerze. Taki tu jest burdel w tym wszystkim, że ja staram się walczyć o przetrwanie w ogóle, nie?
Atakować! Albo nas wyrżną!
My wyrżniemy ich! O, masz gnoju! Bum. Ała! Bum, bum. Bang. Udało się. Bum. Bum. W ogóle nie używam tej postawy ducha, przyznam szczerze, z tego względu, że ona mnie w ogóle nie jara. W sensie mam ochotę o wiele większą na to, żeby się postrzelać, żeby się atakować w ten sposób, ale niekoniecznie, żeby wziąć i jakoś tam... Co tu jest? Dobra. Co tam jeszcze?
Spotkają się z przodkami.
O! Chodź tu, tłuściochu. A, ty nie jesteś tłuściochem, to jesteś zwykłym cymbałem. Bum. Banger. Tu leżą chłopaki. Tam jest strasznie dużo łuczników. O, tu jesteś tłuściochem. Ło! Dzięki za pomoc. A ty nie żyjesz już. Zatrzymaj się tam.
Auć. Leżeć. Dobra, nie denerwuj mnie. Ale bym ich wyzywał straszliwie, ale to, że to się nagrywa, nie mogę tego zrobić. Ale uwierzcie mi, by szły na P, na H, na C, na A, na wszystko. Bum. Bum, leżeć. Kto tam jeszcze? Chodź, gnoju, ja was zaraz się pozbędę. Na razie. Na razie. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, kuźwa, co się dzieje. Bęk. Kolejny leżeć. O, dostałem coś. O, dostałem mocniej. Dobra. Hops. O.
Jinie! Zabij łuczników nad bramą!
Nie ma problemu. Yuna, dawaj! Teamwork, bitch. Znaczy nie bitch, jesteś w porządku.
Panie Sakai, sprawdź drogę przed nami.
<laughs> Okej.
Nie potrzebujemy niespodzianek.
Dobra, mam się jakoś tam dostać. A, tędy chyba? Zdaje się, że mógłbym. O, niespodziankę to chyba ja będę miał tam dopiero, wiecie? Słychać jakiś... O, co to? Jakiś róg słychać i dużo amunicji. Wygląda jak walka z bossem, nie będę ukrywał. O kuźwa mać. A, to jakiś ten.
Uciekajcie, japońskie kundle! Ta brama się przed wami nie otworzy!
Chłopie, wiesz, z kim ty kuźwa tańczysz? O, to jest to, o czym on mówił.
Uciekajcie, tchórze!
To jest to, o czym...
Jinie! Co ty robisz?
Oczyszczam drogę.
Nie w taki sposób. Nigdy tak. Walcz jak wojownik, z honorem. Nie jak potwór.
Tylko to do nich przemawia.
Terror nie jest bronią samuraja.
Ta wieża powstrzyma nasz atak!
To twoja szansa, panie Sakai. Zniszcz ich broń! Honorowo!
On by tak...
Utrzymam szyk i odciągnę ich ataki. Bądź blisko, trzymać pozycję!
Mówiłem, że prędzej czy później mówiłem, że tak będzie.
Panie Sakai! To chłoczy!
Tak mi się zdawało, że tak będzie, cholera. To była kwestia czasu tylko i wyłącznie. Bo on oczywiście chce, żeby to wszystko było honorowo zrobione, co jest zrozumiałe w pełni. Ale Jin też przeżył pewną przemianę, która też warto wziąć pod uwagę po prostu, nie? Nie ukrywajmy, ta przemiana bardzo Jina zmieniła. Na zasadzie takiej, że Stał się tym człowiekiem trochę innym, nie? Więc w tym momencie szukać w nim tego, co samuraj tylko i wyłącznie może robić i tak dalej, to byłoby głupotą i totalnie ten wuj tego nie rozumie. Wuj ma w głowie tylko honorowe zagrania. Tutaj, widzicie, można troszkę inaczej się zachowywać, ale ugrać przez to, nie? O kurde, dostałem. Dobra. Leżeć. Kolejny leży. A tamten co? Masz w nogę. Leżysz. <laughs> Na razie. Tu gdzieś będą chłopaki jeszcze. Zapraszam. Leżeć. Bum, bum. Ale jestem wybitnym samurajem. Jezus Maria. Skróć męki masz, gnoju. Kto tam jeszcze? A, ci zostali. Dobra, zapraszam was. Bum. Co ty, chłopie?
Celuj we wroga! Zabij ich!
Możemy w ten sposób? Tam są. Ja nie widzę... O kuźwa. Juna się jara! <laughs> Co jest? Co? Rzuca mi tu ktoś petardę. Gdzie jest ten... Co to? Tam jesteś. To jesteś ty na 1 000 000%. Leżeć. Juna, spokojnie. <laughs> The fuck? Gdzie są tamci? Którzy tak do mnie prują. Ty możesz dostać. Proszę bardzo. Pyk, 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 pyk. Moi chyba nie dostaną, jakby tak do nich strzelał, co? Mam taką nadzieję, cholera, bo robiłoby się troszkę niezręcznie. Okej, tam są goście. Bang, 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 jak z karabinu. To nasi chyba już, tak. O, w wuja strzeliłem, sorry wuju.
Więcej Mongołów na drodze na most!
Co mam ci powiedzieć, jest jak jest, nie?
Widzę ich!
Może to niehonorowe, ale działa.
Więcej tu nie zdziała.
Okej.
Dołączmy do reszty.
Dobra, nice. Ale ich ostrzelaliśmy, yo. Co to? Co ty? Misiu! Spierdzielaj! No, przynajmniej się posłuchał.
Dobrze, że rozprawiłeś się z Mongołami przy bramie. Twój wuj się myli.
Nie uda mi się go przekonać. Zginiemy, jeśli się nie zmienimy.
Tylko dzięki tobie zaszliśmy tak daleko. Wszyscy to wiedzą.
Ale fajnie, że Yuna mi wspiera moje zdanie tego Jina.
Jeszcze długa droga przed nami.
W sensie ja rozumiem, że samurajowie nie powinni w ten sposób się zachowywać. Ja to czaję, bo to jest jakby... Oni w ten sposób działają. Oni w ten sposób mają działać. Tak mają tłuczone od zarania dziejów. Ale jeżeli chodzi o to, co się tutaj dzieje, no ewidentnie musimy patrzeć na to, w jaki sposób Jin przeżył drogę. W momencie, kiedy... Przeszedł drogę, znaczy, przepraszam. W momencie, kiedy on stosował te zasady samurajskie, no został zrzucony z mostu, nie? Jak zaczął zachowywać się trochę inaczej i trochę inne zasady stosować, zaczęło mu się to opłacać. W sensie wiadomo, to nie chodzi o to, że skoro opłaca nam się okraść sklep, bo będziemy mieć pieniądze, to trzeba iść i kraść. To nie o to chodzi. Ale w momencie, kiedy możemy mieć przewagę nad wrogiem, dlaczego mamy z niej nie skorzystać? Nie rozumiem.
Han traci przewagę!
Okej.
Więcej Mongołów! Uważaj, Masako! Zabić ich wszystkich!
Dobra. O kurczę, faja. No to jest po was. Bęk. Kto jeszcze? Chodźcie. Bęk.
Droga wolna! Naprzód!
Szyk! Dalej! Musimy dotrzeć do mostu!
Lecimy do nich. Lecimy tutaj! Mówiąc, cytując klasyka.
Zagonić ich na morze!
Zabić wszystkich!
O! Przecież się
Wróg się wycofuje!
zaskoczyłem. Troszkę przez przypadek używam tego skoku w trakcie walki, tak jak coś. Z tego względu, że... Okej, to jest chłopek z tarczą. Bo chcę zmieniać te postawy w miarę tak, jak mam wrogów po prostu. No i mi to przychodzi z różnym skutkiem. Bum.
Wkrótce pokonamy Hana!
Ale jest bardzo dobrze, powiem wam szczerze, naprawdę jest wysoko.
Twierdzę położoną za nim!
Czy to jest to miejsce, w którym właśnie on mnie strącił z mostu kiedyś?
Wojownicy! Przebić się przez bramę! Panie Sakai! Ostrzelamy ich z góry!
Juno! Potrzebny nam twój łuk!
Chyba tak.
Patrzcie! Most! Są w odwrocie!
Han nie poddałby się w ten sposób. Coś jest nie tak.
Co ty gadasz? Co za gnój, co jak co, ale że... Co za szmaciarz, nie?
Strzelaj! Strzelać w konie! Szybko!
No nie.
Ale co za śmieć, co?
Biedne dusze.
Wysłał ich na śmierć. Na próżno.
Musimy uczcić ich ofiary.
To są Mongołowie czy nasi?
Zbierz żołnierzy.
Nasi, zdaje się.
Naprawimy most. Atak o świcie.
Nie. Zbyt wielu zginęło. Gdybyś mnie wysłuchał.
Dość!
Jest inne wyjście.
Omówimy je sami.
Oj, on jej nie lubi. Losy Tsushimy. On jej nie cierpi. On nie lubi Yuny z tego względu, że jeżeli, wiecie, Jin ma wsparcie w tym, jak się zachowuje, to on będzie się zachowywał tak dalej, a ten wuj nie chce tego w ten sposób robić, nie? On chce, żeby jak najbardziej samurajowo cisnął, a nie w ten sposób. Talizman trującej zguby. Czym to jest? Dzwonki wieczne wypuszczają trujący wyziew. A, cringe.
Mongołowie są w odwrocie. Uderzymy, nim się przegrupują i jutro zakończymy wojnę.
Posłałeś naszych na śmierć.
Są żołnierzami.
Ich krew jest na naszych rękach. Znajdę drogę przez most. Otruję wroga.
To akt terroru.
Staram się ocalić nasz lud.
I chcesz, by się nas bali? Jeśli będziesz kroczyć tą ścieżką, będziesz taki sam jak Mongołowie. Uczyłem cię honorowej walki.
Honor zginął na tamtej plaży. Han zasłużył na cierpienie.
Poddajesz się emocjom.
Poświęciłem wszystko, by ocalić nasz lud. Dałem mu nadzieję, a ty nic!
Jinie.
Nie. To koniec.
Kto tu się daje ponieść emocjom, co? Oj, oj, oj. Jin się I dobrze, w sensie no chcąc nie chcąc, nie? Jeszcze nie odblokowaliśmy tego, porozmawiaj z Yuną. Mamy tutaj jakiegoś... Strasznie chciałbym zobaczyć, czy stać mnie na to, żeby ten... O, możemy, tak, o to mi chodziło. Płatnerka.
Które to było? To było to. Yes, yes, yes. A czekajcie, zobaczymy to. A to są te z tą czapą taką.
O, to nie wystarczy, żeby dokonać ulepszeń.
To jest Ronina klanu Sakajów. Lulu. Wędrowca tu nic nie zmieni. Dobra, to o to mi chodziło.
Solidna ochrona.
Yes! Oj, o ten kapeluszek mi chodziło, słuchajcie. W tym kapeluszu wyglądamy teraz zajebiście. Pyk, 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 to sobie zostawimy. Maskę możemy zostawić w zasadzie. Chyba że zmienimy sobie ją na tą, żeby było widać mi ryj. I tak tą maskę ściąga mi do cutscenek. Niech ona zostanie. I chcę założyć tą... O kurde, a w czarnym? Słuchajcie, no w czarnym wygląda jeszcze lepiej, tak szczerze. Bo jeszcze ten kapelusz dodaje, wiecie, takiego tego. Ale oprócz tego jeszcze musimy zmienić definitywnie wygląd naszych mieczy na... O kurde, no na klasyczny. Słuchajcie, pięknie wyglądamy. Wyglądamy na... No ja nie mam pojęcia, nie mam pytań, nie mam kurwa pytań. Słuchajcie, to jest moment, zdaje się, między jednym questem a drugim, dlatego wykorzystajmy ten moment. Na tym momencie skończę film, a kolejny już od razu też nagram, żeby było akt zakończony w tym miejscu. Ale słuchajcie, się dzieje fajnie, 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 fajnie. Trzymajcie się, cześć.
W niewoli u Hana przez wiele dni.